Szczęść Boże, witajcie. Zbliżamy się do końca misji. Dziś przeżywamy to wyjątkowe spotkanie. Dziękuję Wam, że zdecydowaliście się na ten krok, że teraz siedzicie razem, że słuchacie, oglądacie tą konferencję, że jesteście razem z innymi w gronie waszych sąsiadów, znajomych. Nie wiem, kto tam w waszym gronie w tym momencie jest. Myślę, że to jest ważny moment i że to jest takie doświadczenie nowe, które może wprowadzić nową jakość w to życie parafii. A więc zapraszam do wysłuchania. W tym tygodniu mówiliśmy dużo o Kościele, bo to jest temat, który nas interesuje, ale nie wystarczy tylko mówić, ale chodzi przede wszystkim o osobiste, konkretne doświadczenie, doświadczenie Kościoła. Kościół to my wszyscy. Każdy w Kościele jest ważny i ważne, byśmy siebie zobaczyli jako część Kościoła. Konkretnym urzeczywistnieniem Kościoła jest parafia. Czasem jednak, a nawet dość często, w parafii jest ryzyko pozostawania anonimowym. Choć tak naprawdę to od nas zależy, ode mnie, od ciebie, czy będziemy przełamywać tą anonimowość. Czy znasz osobę, która obok ciebie jest w kościele, obok której siadasz prawie że w każdą niedzielę. Ale mimo wszystko parafia to wielka grupa. Sobór Watykański II mówi o parafii jako wspólnocie wspólnot. Myślę, żeście już nieraz usłyszeli to określenie. Niektórzy mają to doświadczenie bycia w jakiejś mniejszej grupie, mniejszej wspólnocie w ramach parafii. W naszej parafii w Tarnowcu to są róże różańcowe, to jest grupa Caritas, Akcja Katolicka, Domowy Kościół, Błoto na oczy, Schola Dorosłych, Koło Biblijne, okresowo przez 10 tygodni kurs Alfa. Dla dzieci to jest schola dziecięca, oaza, KSM dla młodzieży. Ale dziś macie możliwość doświadczenia jeszcze inaczej Kościoła w małej wspólnocie sąsiedzkiej. Posłuchajmy teraz, co o Kościele mówi nam Słowo Boże, co mówi nam Biblia. W pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian znajdujemy przepiękny tekst, myślę, żeście go też już nieraz słyszeli, o tym, czym jest Kościół. Posłuchajmy.
Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wszyscyśmy bowiem w jednym duchu zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało. Czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscyśmy też zostali napojeni jednym duchem. Ciało bowiem to nie jeden członek, lecz liczne członki. Jeśli by noga powiedziała, ponieważ nie jestem ręką, nie należy do ciała, czy wskutek tego rzeczywiście nie należy do ciała? Lub jeśli by ucho powiedziało, ponieważ nie jestem okiem, nie należy do ciała, czyż nie należałoby do ciała? Gdyby całe ciało było wzrokiem, gdzież byłby słuch? Lub gdyby całe było słuchem, gdzież byłoby powonienie? Lecz Bóg tak jak chciał, stworzył różne członki, umieszczając każdy z nich w ciele. Gdyby całość była jednym członkiem, gdzież byłoby ciało? Tymczasem zaś wprawdzie liczne są członki, ale jedno ciało. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie jesteś mi potrzebna, albo głowa nogom, nie potrzebuję was. Raczej nawet niezbędne są dla ciała te członki, które uchodzą za słabsze. A te, które uważamy za mało godne szacunku, tym większym obdarzamy poszanowaniem. Tak przeto szczególnie troszczymy się o przyzwoitość wstydliwych członków ciała, a te, które nie należą do wstydliwych, tego nie potrzebują. Lecz Bóg tak ukształtował nasze ciało, że zyskały więcej szacunku członki z natury mało godne czci, by nie było rozdwojenia w ciele, lecz żeby poszczególne członki troszczyły się o siebie nawzajem. Tak więc, gdy cierpi jeden członek, współcierpią wszystkie inne członki. Podobnie, gdy jednemu członkowi okazywane jest poszanowanie, współweselą się wszystkie członki. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi członkami. I tak ustanowił Bóg w Kościele najprzód apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają dar czynienia cudów, wspierania pomocą, rządzenia oraz przemawiania rozmaitymi językami. Czyż wszyscy są apostołami? Czy wszyscy prorokują? Czy wszyscy są nauczycielami? Czy wszyscy mają dar czynienia cudów? Czy wszyscy posiadają łaskę uzdrawiania? Czy wszyscy przemawiają językami? Czy wszyscy potrafią je tłumaczyć? Lecz wy starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą.
Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Chciałbym Waszą uwagę zwrócić na kilka elementów, które pojawiają się w tym tekście, który tyle co żeśmy usłyszeli. Po pierwsze, jest taka gra między wszyscy a jedno. I to jest bardzo ważne, ponieważ wszyscy tworzymy Kościół, wszyscy w tym Kościele jesteśmy ważni, liczni, jak mówi też święty Paweł, a równocześnie tworzymy jedno ciało. Wszyscy jedno. Paweł mówi o ręce, nogach, głowie, wzroku, słuchu, powonieniu. Gdybyśmy narysowali postać człowieka, to gdzie byś siebie zobaczył? Gdzie byś siebie zobaczyła? W jakie miejsce, jaką część ciała byś siebie wpisał, wpisała? Do czego jest ci najbliżej? Paweł przez to podkreśla ogromną różnicę między nami, bo popatrzcie, wzrok jest zupełnie czymś innym niż słuch, niż powonienie, niż ręka, niż noga. Ogromna, ogromna różnica, a równocześnie podkreśla w ten sposób jedność. Przez to, że noga potrzebuje głowy, rąk i tak dalej, i tak dalej. Żaden z członków nie może istnieć poza ciałem. Jeżeli wyłupiemy oko, ono przestaje funkcjonować. Jeżeli odetniemy rękę, ona nie spełnia już swojej roli. Żaden z członków nie funkcjonuje poza ciałem. Jest w takiej harmonii, współzależności od innych członków. I to jest bardzo ważne odnośnie Kościoła. W Kościele też potrzebujemy siebie wzajemnie. Jesteśmy różni. Każdy z nas jest inny. Ale nie mogę powiedzieć drugiemu człowiekowi, nie potrzebuję cię. Ja sobie sam poradzę. Nawet najwybitniejszy proboszcz nie poradzi sobie sam w parafii. Nawet najwybitniejszy lider, animator jakiejś wspólnoty jest do niczego i nikomu niepotrzebny, jeżeli nie ma innych.
Ktoś, kto wypełnia jakąś posługę, nie wiem, modlitwy, może nawet bardzo niepozornie, jeżeli nie ma się za kogo modlić, nie funkcjonuje wraz z innymi, to tak naprawdę przestaje się liczyć i nie ma znaczenia. Kościół jest taką właśnie, jest takim organizmem, jest żywym organizmem, jest ciałem, w którym każdy, podkreślam to jeszcze raz, każdy się liczy. Także ty, także wy, którzy słuchacie w tym momencie tej konferencji. Ciekawe jest też to, jak Paweł akcentuje obecność tych słabszych członków, mówiąc też, nazywając ich wstydliwymi, w ciele. I mówi, że jakąś taką szczególną też troską te członki otaczamy w naszym ciele. I tak samo jest w Kościele. Każdy jest ważny. W jakiś pewnie szczególny sposób ci, którzy są słabi. Oni nie są poza Kościołem, nie wyrzucamy ich, nie odcinamy się od nich, ale właśnie mamy na nich zwrócić szczególną uwagę. Czynił to w jakiś sposób szczególny niedawno zmarły papież Franciszek, uwrażliwiając nas, nie wszystkim się to podobało, właśnie na tą troskę o najsłabszych, o tych, którzy są wyrzuceni, wysunięci na margines. I ta troska jest niesamowicie ważna w Kościele. Gdy żyjemy w dużej wspólnocie, możemy przegapić, że ktoś potrzebuje pomocy. Natomiast małe wspólnoty pozwalają nam dostrzec potrzeby innych, w mniejszym też gronie łatwiej się otworzyć i podzielić się z innymi, gdy wytworzy się pewne zaufanie tym, że przeżywamy coś trudnego. Ostatnio uczestniczyłem w spotkaniu ekipy Notre Dame. To jest wspólnota, którą my w Polsce znamy pod nazwą Domowy Kościół. Ksiądz Blachnicki, który zresztą tutaj za mną jest, który założył Ruch Światło Życie i Domowy Kościół, czerpał bardzo mocno z ekip Notre Dame. I to jest grupa kilku małżeństw, które spotyka się regularnie. I to, co ostatnio żeśmy na tym spotkaniu właśnie doświadczyli, to to, jak jedno z małżeństw, to są młode małżeństwa akurat, z którymi się spotykam, urodziło się im ostatnio czwarte dziecko. W bardzo krótkim czasie mają już czwórkę dzieci. Wyrażali swoją ogromną radość z tego, ale też podzielili się właśnie w tym gronie, w którym się spotykamy, że no też jest im w tym momencie bardzo trudno, że przeżywają no też taki trochę kryzys w swojej relacji między sobą jako małżonkowie, no bo całe życie przy czwórce maluchów jest skoncentrowane na tych dzieciach. Są bardzo wdzięczni Panu Bogu za ten dar życia, ale równocześnie właśnie widzą, jak im jest w tym momencie trudno i prosili nas o to, żebyśmy byli dla nich jakimś takim wsparciem, też żebyśmy się za nich modlili. I naprawdę było czuć taką więź, taką atmosferę tego, że jesteśmy razem. I oni naprawdę widziałem, że znajdują siłę w tej małej wspólnocie, gdzie mogli to powiedzieć. Pewnie nawet nie za bardzo, zresztą sami to później podkreślali, mogą to powiedzieć, nie wiem, wobec swoich znajomych, którzy często są też niewierzący, którzy nie dzielą tych samych wartości, co oni. Pomodliliśmy się też razem na koniec, nie? Pomodliliśmy się za nich o tą siłę i było widać, że wyszli z tego spotkania umocnieni. To jest jeszcze droga. Mają też w ten sposób zapewnienie, że jeżeli coś się będzie działo, sypać, mogą liczyć na pozostałych członków tej wspólnoty. Więc to jest ta troska, o której nam mówi święty Paweł w Kościele, to wzajemne też odczuwanie. Święty Paweł nam mówi później też o tym, że jak cierpi jeden z członków, to pozostałe cierpią. Jak się cieszy i któryś z członków przeżywa coś dobrego, to pozostałe też to odczuwają. No jest tak w naszym organizmie, nie? Jeżeli nas zacznie palec boleć, albo może jak się ukujemy, to może nie jest to jakoś bardzo uciążliwe, ale nie wiem, coś zaczyna się poważniejszego dziać w jakimś członku. No całe ciało jest chore, nie? I tak samo jest też w Kościele, my to widzimy, doświadczamy nieraz, jak bolą nas pewne sytuacje, które czasem media podejmują. No cierpimy, cierpimy jako Kościół, nie? Ale jak się dzieje też coś wspaniałego, nowy papież wybrany, radość, przeżywamy wszyscy to doświadczenie. No można by powiedzieć, to jest gdzieś tam wydarzenie, no papież, tak, ale to dotyczy jego, to powinna być jego radość, ale to jest nasza, nie? Także Kościół to jest wspólnota, gdzie się o siebie wzajemnie troszczymy i gdzie współodczuwamy o innych. I dlatego mówię, potrzebne jest też doświadczenie w małych wspólnot, no bo w parafii czasem to może umknąć, nie? Nawet przy najlepszej organizacji, najlepszej dobrej woli, nie zawsze wszystko dostrzeżemy, kiedy jesteśmy w dużej wspólnocie. Mam nadzieję, że to spotkanie dziś da początek czemuś wspaniałemu, to znaczy licznym, małym wspólnotom sąsiedzkim, znajomych, które zaczną spotykać się regularnie, aby kroczyć drogą wiary, aby doświadczać Kościoła, który się urzeczywistnia właśnie między wierzącymi, właśnie w takiej niedużej, małej formie.
I zachęcam Was, żeby to nie było właśnie wydarzenie jednorazowe. Dziś, teraz, ale by zacząć tak funkcjonować na sposób jaki stały. Jeżeli uważacie, że to było dobre doświadczenie, że to jest dobre doświadczenie, to zapraszamy Was jutro po mszach, aby zapisać Waszą grupę na dalsze takie funkcjonowanie. Wasi duszpasterze wtedy wejdą w kontakt z Wami, no i podadzą Wam konkretne propozycje spotkań, będziecie prowadzeni, będą Wam dostarczane materiały, w jakiej formie to się wyklaruje. Jest wiele propozycji w Kościele właśnie dla takich małych wspólnot. I myślę, że wasi duszpasterze wybiorą dla Was najlepszą. Zachęcam Was do tego. To może być też później miejsce, gdzie łatwiej będzie zapraszać innych, kolejnych. Nie? Jak będziecie regularni w tym, no to i będzie między wami dobra atmosfera, to powoli zapraszać innych, którzy może są na jeszcze większych peryferiach, gdzieś bardziej się oddalili i do kościoła może niekoniecznie przyjdą, ale na spotkanie z sąsiadami, ze znajomymi, w dobrej atmosferze, czemu nie? Także zapraszam Was, zachęcam. Jutro po mszach będą listy, gdzie można wpisać swoją grupę, grupkę, bo to nie chodzi o te grupy, które już funkcjonują, które są bardziej taką formą, nie wiem, zbiórek, przyjścia do sprzątania do kościoła, ale tą grupkę, którą stworzyliście, niekoniecznie wszyscy muszą w tym funkcjonować. Może ktoś sobie dzisiaj mówi, że no to nie jest jego, on się tu nie czuł, a może to nie jest jeszcze jego czas. Nikogo też nie zmuszajcie, ale jeżeli was jest, nie wiem, w tej grupce troje, czworo, którzy chcą kontynuować, zapiszcie i dajcie jedną osobę do kontaktu z numerem telefonu. To jeszcze nie koniec spotkania, koniec nagrania, tak, już się zbliża. Teraz wyświetlą się pytania do rozmowy. Poświęćcie 30 minut, nie więcej, na to, aby podzielić się, porozmawiać na temat tych pytań, które zaraz zobaczycie. Na koniec też pomódlcie się za siebie wzajemnie, za wasze rodziny, za waszych sąsiadów, za waszych znajomych. W jaki sposób to może być bardzo różny, zależnie jaka grupka się tam u was zebrała. Albo możecie po prostu wymienić, za kogo, za co się modlicie, albo możecie po kolei, jeden po drugim, na przykład kładąc sobie rękę na ramiona, albo bez żadnego gestu, Powiedzieć, ktoś może jest odważniejszy, wypowiedzieć na głos jakąś modlitwę, a jak nie, to wymieńcie, za kogo, za co się chcecie modlić i powiedzcie, zakończcie modlitwą Ojcze Nasz czy Zdrowaś Mario. Myślę, że z czasem będziecie się też tego uczyć. Nie? Może będzie już taka atmosfera między wami, że rzeczywiście ktoś będzie chciał się podzielić, że coś przeżywa trudnego i potrzebuje modlitwy, wsparcia. Pomódlcie się wtedy w bardzo prosty sposób. Proszę was o to, żebyście też to, co będziecie mówić na tej grupce dzisiaj, za chwilę rozmawiając, nie wynosili poza. Nie? Niech to pozostanie tutaj, niech to też tworzy taki klimat zaufania między wami. Oczywiście możecie się dzielić atmosferą, możecie się dzielić takimi ogólnymi rzeczami, ale jak coś ktoś konkretnego powiedział, zwłaszcza osobistego, to to zostaje na tym spotkaniu. Dobrego spotkania. Jeżeli macie ochotę, zróbcie zdjęcie z waszej grupki, podeślijcie waszym duszpasterzom, będzie to też fajne świadectwo, ale to jeżeli macie ochotę. Do zobaczenia jutro. Widzimy się w ostatnim dniu misji. Przynieście też wasze ikony, obrazy, które będziemy poświęcać na koniec mszy. Jutro ważny dzień. Przybijamy niejako pieczątkę nie tylko na obrazach, ale na całym naszym życiu po tym wielkim, mocnym doświadczeniu tego tygodnia. Do zobaczenia. Szczęść Boże.